Cześć, witam Was na kanale Warsztat R P G. Ja jestem Amnezja i dziś opowiem Wam o kolejnych pięciu różnicach pomiędzy Savage Worlds a Savage Worlds edycją przygodową. Tym razem skupimy się na magii. Zaczynamy!
Warsztat R P G.
Pamiętacie, jak w poprzednim odcinku mówiłam Wam o tym, że ogarnęłam dopiero co, że w nowej edycji nie ma punktów doświadczenia? No to nie do końca jest to prawda. To znaczy, owszem, w polskiej wersji ich nie ma, ale w angielskiej już są. Skąd taka zmiana? Nie mam pojęcia, ale oprócz tego znaleźliśmy z Michałem jeszcze kilka innych różnic pomiędzy wersją polską a wersją angielską. Jeżeli Was interesuje taki materiał, dajcie znać w komentarzach. A teraz przechodzimy do tematu tego odcinka. Nowa, bardzo fajna mechanika, czyli modyfikacja mocy. To znaczy, możecie zmodyfikować daną moc po prostu w momencie, kiedy chcecie jej użyć. Wtedy, kiedy Wam to będzie potrzebne. Na początku rozdziału z czarami pojawiają się ogólne takie modyfikacje. I to jest na przykład przebicie pancerza. Bardzo fajna sprawa, bo nie zawsze Wam jest to potrzebne, a tak to wydajecie dodatkowe punkty mocy, aby wykorzystać to tylko przy tym jednym zaklęciu. Niektóre konkretne czary również mają swoje prywatne modyfikacje, które również są po prostu w księdze zaklęć. Moja <laughs> ulubiona zmiana to jest przewaga. Nowa moc zmienia się na przewagę. Nowe moce. Tak, czyli czarodziej może wybrać dwa zaklęcia zamiast jednego. I dlaczego jest to moje ulubione? Dlatego, że przez pół kampanii grałam źle i mój czarodziej zamiast posiadać tam załóżmy, nie wiem, dziesięć zaklęć, posiadał tylko pięć, no bo oczywiście nie ogarnęłam. Brawo ja! Nie zróbcie mojego błędu. Zmienia się również kwestia używania mocy, no i tych punktów mocy. To znaczy, jeżeli w starej wersji nie udało wam się zaklęcie z jakiegoś powodu, znaczy z jakiegoś powodu, czyli na kostkach wam po prostu nie poszło, czyli zamiast cztery mieliście dwa na kostkach, no to jeżeli załóżmy zaklęcie, którego chcieliście użyć, miało cztery punkty mocy, to wykorzystywaliście cztery punkty mocy i wam się nie udawało. Ale w nowej wersji zostało to zmienione i wystarczy wtedy jeden punkt mocy, czyli nie udało wam się i zużywacie jeden punkt mocy, ale oczywiście gdyby wam się udało, to zużywa-, zużylibyście normalnie cztery punkty mocy. Czyli tak jakby płacicie tylko za nieudaną aktywację. Zostając jeszcze przez chwilę przy punktach mocy, zmieniło się również, jak odzyskiwać punkty mocy. W starej wersji odzyskiwaliśmy jeden punkt na godzinę, ale to było zupełnie niezależne, czy odpoczywamy, czy nie odpoczywamy.
W nowej wersji z kolei możemy odzyskiwać pięć punktów na godzinę, ale tylko na godzinę odpoczynku. Wydaje mi się to o wiele wygodniejsze ze względu na to, że o wiele łatwiej jest ogarnąć, kiedy drużyna odpoczywa, niż policzyć dokładnie, ile czasu minęło pomiędzy użyciem ostatniego zaklęcia. Jeszcze jedna zmiana wydaje mi się dość istotna. Kwestia podtrzymywania mocy. I teraz krótko, co to jest podtrzymywanie mocy? Kiedy chcecie nałożyć na swoją drużynę, załóżmy dwa zaklęcia, na przykład pancerz i umagicznienie broni, no to rzucacie te zaklęcia, one trwają załóżmy pięć rund. Po tych pięciu rundach kończą się, ale możecie je podtrzymać. I teraz co się zmienia? W starej wersji, jeżeli chcieliście podtrzymać, no to po prostu podtrzymywaliście zaklęcie, automatycznie nie wymagało to żadnego rzutu ani nic takiego, ale jeżeli rzucaliście już jakieś kolejne zaklęcie, to otrzymywaliście ujemny modyfikator w zależności ile zaklęć podtrzymujecie, czyli w tym naszym przypadku dwa zaklęcia podtrzymujemy, czyli pancerz i umagicznienie broni. W związku z tym macie modyfikator minus dwa do kolejnego rzucania zaklęć. Z kolei gdybyście chcieli po prostu walczyć, no to nie ma problemu, po prostu walczycie i nie otrzymujecie żadnego ujemnego modyfikatora. W nowej wersji zmieniło się to pod tym względem, że musicie wydać tyle punktów mocy, ile osób, na ile osób rzucacie zaklęcie, tak? Czyli załóżmy, że wasza drużyna jest czteroosobowa, rzuciliście na cztery osoby, czyli na siebie i na trzech towarzyszy. No to żeby podtrzymać ten pancerz, musicie wydać cztery punkty mocy. A jeżeli chcecie podtrzymać pancerz i umagicznienie broni, musicie wydać osiem punktów mocy. Mam nadzieję, że jest to jasne. I to był już ostatni punkt z dzisiejszego odcinka. Jeżeli interesują Was jakieś konkretne materiały, konkretne kwestie, dajcie znać w komentarzach, na pewno będziemy brać to pod uwagę i na pewno będziemy jeszcze tworzyć masę materiałów na temat Savage Worlds, bo zarówno ja, jak i Michał uwielbiamy ten system i dość często gramy. Dziękuję za obejrzenie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!